Witajcie, moi drodzy, na kanale Board Games TV. Zbliża się wyjątkowy dzień, który dla niektórych naprawdę jest bardzo szczególny. Są to walentynki, Dzień Walentego. I z tej okazji mamy dla Was recenzję gry, która idealnie nada się na ten dzień. Jest to EGO Love, zarówno nada się do gry we dwójkę ze swoim kochanym partnerem, czy też z przyjaciółmi, aby dowiedzieć się naprawdę o niektórych ciekawych rzeczach z ich życia, więc niektóre tajemnice zostaną złamane przy tej grze. I z racji z tego, że zbliżają się walentynki, też mamy dla Was konkurs do wygrania. Będzie jeden egzemplarz tej właśnie gry, ufundowany przez wydawnictwo Trefl. Szczegóły konkursu będą pod tym filmikiem, który tutaj widzicie. Kliknijcie sobie i zobaczycie, o co chodzi w konkursie. Ale też przejdźmy do recenzji, zobaczmy, jak gra wygląda, jakie są zasady, no i za chwilę moja opinia na temat tej gry. Zapraszam Was serdecznie. Ok, przed Wami gra EGO Love na stole rozłożona. Co tutaj mamy? Planszę w kształcie serca, pola w kształcie serca, pionki w kształcie serca, które umieszczamy na polu startowym w kształcie serca, które jest takie wyróżnione. Jak widzicie, wszystko tutaj otacza się sercami, wokół serc się kręci. Każdy wybiera swój kolorek, umieszcza takie znaczniki, które bardzo ładnie są wykonane, jak widzicie, drewniane, ładnie pomalowane. Teraz każdy z graczy otrzymuje trzy takie plastikowe żetoniki. Na każdym z nich mamy jedną, dwie lub trzy kropeczki. Te żetony trzymamy w ukryciu i dwa takie tekturowe serduszka. Mamy również kupę kart z pytaniami w takim oto takim trzymaczu i możemy zacząć rozgrywkę. Najstarszy gracz zaczyna i wybierze pierwszą wierzchnią kartę i czyta pytanie na głos. Ale zanim to zrobi, musi sprawdzić, czy to pytanie dotyczy jego, tak? Bo na przykład wyciągniemy kartę z kobietą, a wyciągnął tę kartę mężczyzna, więc odwraca ją na drugą stronę. Tam jest pytanie dla mężczyzny. Są pytania uniwersalne zarówno dla kobiety i dla mężczyzny. I takie pytanie wraz z odpowiedziami gracz czyta na głos. Następnie w tajemnicy, w myślach zastanawia się nad jedną z tych trzech odpowiedzi. Tutaj mamy pytanie, z iloma kobietami byłem do tej pory. Jedna kropeczka za mniej niż pięcioma, dwie co najmniej z pięcioma, trzy nie powiem. Gracz zastanawia się, zaznacza, wybiera odpowiedź, kładzie żeton przed sobą, troszeczkę wysunięty, zakryty. Teraz pozostali gracze starają się odgadnąć, co myślał właśnie aktywny gracz. Wystawiają również swoje tutaj propozycje.
Obstawiają to też również tak wysuwając troszeczkę żeton do przodu, też zakryty, jaką odpowiedź udzielili. I teraz jeszcze dodatkowo muszą obstawić, jak bardzo pewni są swojej odpowiedzi. Jedno serduszko, czyli jestem nie za bardzo pewny, czy to jest ta odpowiedź. Dwa serduszka, jestem pewien, że na pewno to gracz ma na myśli. Kiedy wszyscy gracze obstawią, wtedy rozpatrujemy wynik. Wszyscy gracze wraz z tym graczem aktywnym odkrywają swoje żetoniki i sprawdzamy, jaki jest wynik. Jak widzicie, tutaj gracz jeden odpowiedział, że dwójka, tutaj, że odpowiedź trzecia. Gracz, który był aktywny, wybrał trójeczkę. Czyli gracz, który przeciwnik, gracz, współgracz, który wybrał taką samą odpowiedź jak aktywny gracz, otrzymuje tyle punktów, ile obstawił serduszek, czyli jeden punkt. Natomiast gracz, który się pomylił, niestety musi odjąć sobie te punkty, które postawił, czyli dwa punkty. Jeżeli jesteśmy już na polu startowym, nie możemy się tutaj, nie możemy dostawać ujemnych punktów. Natomiast gracz, który czytał pytanie, które pytanie dotyczyło jego, otrzymuje tyle punktów, ile osób odpowiedziało prawidłowo na pytanie. Takie zgodnie z tym, co on wybrał. Wtedy on dostaje jeden punkt. Tura się kończy, pytanie odrzucamy, jedziemy dalej i gramy tak do momentu, gdy któryś z graczy osiągnie ponownie pole, bądź się przekroczy pole startowe, wtedy ten gracz jest zwycięzcą w grę EGO Love. Ok, jesteśmy z powrotem, więc czas powiedzieć troszeczkę więcej na temat gry EGO Love. Cóż przyciąga uwagę? Przede wszystkim bardzo czarne pudełko z dużym czerwonym sercem. Już samo to pudełko daje nam do zrozumienia, że to jest gra o miłości, gra, która przyciąga uwagę, pudełko, które przyciąga uwagę, bo mamy naprawdę kontrast duży, mamy czerń z dużym sercem, coś ciekawego. Z tyłu mamy przykładowe pytanie, nie ma jakiegoś zbędnego opisu, czym jest ta gra, ale mamy przykładowe pytania, jakie mogą nas czekać podczas gry i to też intryguje i zachęca do zakupu. Jeżeli otworzymy pudełko, również nie zawiedziemy się, chociaż więcej tam tektury tego wypraski, ale jakość wykonania pozostałych tych elementów, które się tam znajdują, jest naprawdę bardzo, bardzo dobra. Jak widzicie, drewniane pioneczki w kształcie serduszka, plansza w kształcie serduszka, wszystko otoczone sercami, więc symbolem miłości, naprawdę to wszystko fajnie się prezentuje. Dlaczego jest tam dużo wolnego miejsca? Myślę, że tutaj Trefl pozostał przy swoim standardzie gier pozostałych, żeby to wszystko fajnie nam się prezentowało na naszej półce. Gra jest od 2 do 6 graczy, co jest też dużym plusem. Nie tylko jest to gra dla par, ale możemy zagrać tą grę z swoimi przyjaciółmi, bliskimi przyjaciółmi, I dzięki tej grze dowiedzieć się naprawdę kilku ciekawych rzeczy. Ta gra naprawdę, jeżeli weźmiemy tą grę dosyć na poważnie, będziemy chcieli naprawdę te informacje, na pytania odpowiadać rzetelnie, że tak powiem, no to wtedy naprawdę możemy dowiedzieć się ciekawych rzeczy o swoich przyjaciołach, a nawet o swojej partnerce. Może to też być taki wstęp do tego, żeby być śmielszym, powiedzieć coś, co wcześniej się robiło w innych związkach, więc naprawdę fajna, fajna rzecz, ale też niektórzy mogą brać tą grę troszeczkę na luzaka, czyli po prostu odpowiedzieć sobie tak, aby było śmiesznie, będzie fajnie, ale tak naprawdę później przez to możemy mieć nawet, że tak powiem, lekkie obgadywanie, że ty graliśmy w grę, on odpowiedział, że miał, nie wiem, tam pięć partnerek, a swojej kobiecie mówi, że jest to jego jedyna, jego pierwsza, więc możemy sobie troszeczkę kłopotów narobić. Co jest też ciekawego w tej grze, jest już bardzo szybka i bardzo prosta w nauce. Nie musimy tutaj spędzać nie wiadomo ile czasu na wertowaniu instrukcji. Jedna strona, gdzie tak naprawdę z tego jest pół kartki zasad. Wytłumaczymy to dosłownie w niecałą minutę i gramy. To jest duży plus w tego typu grach, jak również czas rozgrywki jest to około 15-20 minut. To też powoduje, że zagramy partię i przejdziemy na przykład do innych gier imprezowych, bądź też do innych rzeczy, jeżeli gramy ze swoją partnerką, albo po prostu będziemy grali partię za partią. Nam gra przypadła do gustu, fajnie się grało, zwłaszcza teraz zbliżają się walentynki, więc warto pomyśleć o czymś innym ciekawym niż tylko kwiaty, cukierki, misie pluszowe. Warto ewentualnie wyposażyć się właśnie w taką ciekawą grę i zaproponować to swojej partnerce na wieczór, więc myślę, że to też będzie fajna opcja. Jeżeli chodzi o tą grę, mamy konkurs związany właśnie z tą grą. Możecie dowiedzieć się więcej szczegółów w tym oto tu filmiku. Do wygrania jest jeden egzemplarz właśnie tej gry. Zapraszam Was serdecznie do wzięcia udziału. Na dziś tutaj kończymy. Gra od nas zostaje 8 na 10. Bardzo ciekawy tytuł. My Wam polecamy, więc na dzisiaj to wszystko. Zapraszam Was i cześć.